Czołem, nazywam się major Michał Tomczyk, jestem oficerem Wojska Polskiego, służę w Ministerstwie Obrony Narodowej, czyli w miejscu, gdzie na co dzień dbamy o wasze bezpieczeństwo i polską obronność. Jak widzicie, na moim mundurze jest flaga Polski, to jest flaga naszej ojczyzny. Naszym najważniejszym zadaniem jest to, żeby na co dzień jej służyć, żeby dbać o nasze wspólne bezpieczeństwo. Służba wojskowa nie jest normalną pracą, dlatego jest to służba, ponieważ jest to poświęcenie dla dobra innych, dla bezpieczeństwa i dlatego byście czuli się bezpiecznie w Polsce, w własnym kraju. Wyobraźcie sobie przez chwilę Polskę jako jeden wielki, jednorodzinny dom. Mieszkacie w nim ze swoją rodziną, macie w nim wszystko, czego potrzebujecie. Macie jedzenie, jest w nim ciepło, piec ogrzewa cały dom, macie wodę, macie swoje zabawki, książki, konsole. Jest wam w nim dobrze. Ale kto czuwa nad tym, żeby nikt nie wszedł do tego domu, żeby wam nie zepsuł pieca w zimę, żeby wam czegoś nie zabrał? I otóż to jest rola żołnierzy, że my dbamy o was, kiedy wy śpicie, kiedy się bawicie, kiedy się uczycie. My dbamy o to, żebyście mogli czuć się bezpieczni, żeby inne państwa nie weszły do naszego domu, do naszej ojczyzny i żeby źli ludzie nie chcieli nikomu wyrządzić krzywdy. Od tego są żołnierze Wojska Polskiego. To jest nasze główne zadanie. Ale co żołnierze robią na co dzień? Otóż żołnierze są w bazach wojskowych na terenie całej Polski. Jeżdżą na poligony, jeżdżą na ćwiczenia wojskowe i cały czas się szkolą. Tak jak wy przychodzicie do szkoły, uczycie się nowych rzeczy, tak żołnierze codziennie szkolą się z tego, jak być lepszym żołnierzem, czyli jak lepiej strzelać, jak lepiej prowadzić czołgi, jak lepiej pilotować myśliwce. Oprócz tego, że żołnierze są w swoich jednostkach, w swoich bazach, to część z nich, część z naszych żołnierzy wyjeżdża na misje zagraniczne. Robią to po to, żeby zapewnić w niektórych krajach to, co my mamy tutaj, czyli bezpieczeństwo, spokój i żeby nikomu nie działa się krzywda. Jak pewnie wiecie, różni są żołnierze w różnych rodzajach sił zbrojnych, mają różne umundurowania i różne dostają zadania. Najliczniejszą grupą w Wojsku Polskim są wojska lądowe. Jest to tak zwana piechota ze swoimi czołgami, transporterami, rakietami i wyrzutniami. Są to tak zwane zielone wojska. Oprócz tego nad nami w powietrzu służą siły powietrzne. Przede wszystkim są to piloci. Obsługują skomplikowane myśliwce, śmigłowce, ale także są to drony bezzałogowe. Oprócz tego woda, czyli służba na morzach i oceanach. Są to marynarze służący na okrętach wojennych. Ponadto są to wojska specjalne, czyli znani wszystkim z filmów komandosi do zadań specjalnych, z naszą najlepszą jednostką i najbardziej znaną, czyli GROM.
I piąty rodzaj sił zbrojnych, czyli służba wojskowa dla tych, którzy na co dzień nie są żołnierzami, tylko właśnie sprzedawcami, lekarzami czy nauczycielami. Są to Wojska Obrony Terytorialnej, czyli służba wojskowa pełniona w weekend, znana z tego, że ci żołnierze przychodzą nam z pomocą, kiedy następuje kryzys, czyli na przykład powódź bądź pożar. Zastanawiacie się teraz na pewno, czy łatwo jest być żołnierzem i czy łatwo zostać żołnierzem. Aby zostać nim, musicie mieć 18 lat, trzeba być Polakiem i trzeba być zdrowym i sprawnym. Jeżeli zdecydujecie się na ten zawód przyszłości, będziecie mogli zostać marynarzami, spadochroniarzami, kierowcami czołgów, a może nawet pilotami, ale także wojskowymi informatykami czy lekarzami. Wybór jest ogromny. Bycie żołnierzem to przede wszystkim pasja, to piękna przygoda i świetny zawód, ale również wykonywanie rozkazów i ogromna odpowiedzialność. Jednak jedno się nie zmienia. Wojsko Polskie jest po to, byście mogli rozwijać się, byście mogli chodzić do szkoły, wykonywać ulubione rzeczy. My w tym czasie czuwamy nad tym i dbamy, byście byli bezpieczni.